Ночка темная, ночь невидная, головка моя невыспанная. Эх, с кем же ночку спать, с кем же размовлять? Далеко, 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 милый от меня. Эх, с кем же ночку спать, с кем же размовлять? Далеко, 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 милый от меня. Далеко, далеко, милый от меня. У чужой сторонцы не прийди ко мне. Эх, стоит над рекой, махає рукой. Мила, милая моя, переход сюди. Туди гора, і сюди гора, поміж тими гореньками ясная зора. Поміж тими гореньками ясная зора, ясная зора. З вечора зійшла молодая дівчинка, по воду вийшла. Молодая дівчинка по воду вийшла.
Kulu, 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 jajeczko się kula, wpadło do koszyczka, a w koszyczku dziura. Trochę wystraszone dalej się toczyło i do garnka z barszczem przypadkiem skoczyło. Jakże zadziwione przed lustrem stanęło, bo czerwony kolor po barszczu przyjęło. Wiecie, same banany nie znajdziecie, tu witaminy na całe rodziny. Wszyscy idziemy, sałatkę z kurczakiem zjemy. Ochotą wiosnę zjemy, do wędzonego kurczaka zjemy.
Cieszy się Sokółka, cieszą przedszkolaki, że dziś dzień kurczaka będzie fajny taki, że dziś dzień kurczaka będzie fajny taki.
Na Maryna zjadłbym kurczaka.
O mi Maćku drogi, kiedy nie mam kury. A Maciek do miasta po kurę i basta.
Maryna, Maryna, zjadłbym kurczaka.
O mi Maćku drogi, kiedy nie mam miski. A Maciek do miasta po miskę i basta.
Proszę Państwa, to co żeśmy widzieli, no to chyba myślę, że nie jedna gospodyni by chciała to zrobić w domu, co zrobiły nasze przedszkolaki. Więc poproszę im o brawa i podziękowanie, co potrafią zrobić z kurczaka.
Święto uważamy za Za otwarte.
Otwarte.
Wszystkiego najlepszego i zapraszamy do korzystania z wszystkich atrakcji, które na dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękujemy bardzo.
Ja chciałbym zaprosić do wspólnego grillowania tu z przedszkolakami, tutaj na bufetach różnych, do spożywania mięsa, zdrowiu, promowania jego i dziękuję bardzo za przybycie.
Dziękujemy.
Dziękuję panom za